Cześć, z tej strony mister Cichy Q. Dzisiaj nagramy sobie serwer Minecraft z serii Survival Games. Po raz trzeci dzisiaj ze mną jest...
Chyba drugi.
Trzeci.
Drugi.
Trzeci.
Drugi.
Trzeci.
Ja nie mam arbuza. Dobra, nieważne. No, po raz y, drugi to ja, Zipper dwa trzy, cicho bądź.
Trzeci.
A tak naprawdę to Dawid siedemdziesiąt dwa. E, dobra, dzisiaj e, bez większego gadania po prostu gramy, bo, bo gramy. A, i jeszcze jedno. W trzecim odcinku będziemy mieli dla was niespodziankę. Wiem, powinienem to zostawić na koniec, ale nie mogłem się już powstrzymać.
No...
Pamiętajcie, trzeci odcinek już niedługo.
Y...
Trzeci.
Dobra, wbijamy na S G, może dziesiątka. A, na siedemnastkę wbiję.
S G. Joy.
O, nie, nie, zajęta, zajęta siedemnastka.
siedem. Kurde, no, co ty mi tu pisze? S G. Join. Join. No to jakie?
S G Join, <laughs> nie wiem, czego. S G Join. Szukam.
Okej. Wiesz, że tu dają bana za to, że ktoś pisze jeden, dwa, trzy? O, wiesz, że oni nadal się nie zjarzyli, że my mamy...
<laughs> Sorry.
W ogóle nie ten. Zero zero. Dobra, was
O, na piątkę wbiję.
Dobra.
O, moja ulubiona mapa.
O nie.
Co?
O nie. Ja, ja, ja w ogóle nie ogarniam tej mapy.
Ja ogarniam.
No to będę za tobą chodził. I tak będę za tobą chodził.
Dobra. cztery, trzy, dwa, jeden.
Jeden.
Go!
Ready, steady, go! Ale słabo.
Wiesz wszystko ze skrzynek.
Go, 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 baby.
O kurde.
Go! Go, go, go! Go, go, go!
Mam dwa mieczyki.
Kurde, zarąbali mi sprzed nosa. Jak zwykle.
Czekaj, mam dwa mieczyki drewniane. Bądź na spawnie. O, dobra, chodź za mną, ja idę tam w stronę.
Okej.
Widzisz mnie? Tu. Ja jestem macham.
No, no, widzę, widzę.
Dobra, chodź.
A ja jak zwykle bez niczego. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta.
Masz mieczyka. Gdzie jesteś? Masz.
Ta, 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 ta.
Masz. Tutaj, tutaj, tutaj.
Po, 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 po.
Dobra, chodź.
Dobrze. Może tak patrzę, czy kogoś tu nie ubić już.
Zawsze na tej mapie mi się wolno ładują tekstury.
A, a mi też. A może to jest specjalnie tak zrobione? Nie pomyślałeś?
Czekaj.
Raz jak grałem z takim jednym kolegą, to tak.
Otwórz to tu. Tam. Pochodnie. Dobra, już jest otwarta. Wbijaj tam.
O, ogarniasz, oczywiście.
Czekaj, nie wchodź, bo padniesz.
<laughs> Tak?
Weź to kliknij tutaj.
Osuń się.
Kurde.
Nie tak. Tutaj, no.
O Jezu, no wiem, wiem przecież.
Ja mam lagi. O, sorry.
A, co ty robisz?
Gdzieś tam rzucił.
Odsuń się. Odsuń się stąd.
No to dobrze, wiesz.
Pilnuj tyłu.
Dobra, no. Jakiś, czekaj, jakiś...
No naklikaj, no kliknij to, no.
Ten. A jakiś bóg.
Dobra, chodź.
Tu dobre są zawsze itemki, ale...
No, ale trudno. Bagi, bagi. A, tam dalej sieć, prawda? osiemnastu graczy zostało. A ja sobie idę na statek, chodź.
Dobra, pewnie już byli tam, ale okej. Ty!
O Jezu, no Jezu.
Typków dwóch jest.
O!
O, bierz, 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 bierz.
Moje, moje, moje. No spadaj, to moje było.
Idzie typek. Idzie typek, idzie typek, wal, wal, wal.
No przecież walę, przecież walę.
Uciekaj. Uciekaj, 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 jak masz mało.
Bierz go, bierz go. Mieszko, Mieszko, koleżko.
Poszedł, poszedł.
Dobra, daj coś. Nie bądź rzut. O. I znów zdjęty. O, dobre rzeczy miał. Dobre, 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 dobre rzeczy miał.
Masz.
Buty może sobie zostawić, bo mam super buty. O, jedzonko. Mm, mm, tak, mm, tak. Mm, skarb.
Dobra, czekaj sobie. O, tam jest gościu na statku, czekaj, zapełnimy sobie H P. Już możemy parkurować do niego.
Okej. No to idź, ale poczekaj. Yy, dobra, dobra, to idź, a ja tutaj sobie
O, pod wodą jest go typek. Idzie tam.
idę do niego.
Dobra, bierzemy go.
Chodź tu, cwaniaku! Kurde, co mi tak dużo zabiera? A, bo H P nie zrobiłem. Dobra, chodź, czekamy tu na niego.
Teraz to na statek dawaj.
On tu zaraz zejdzie, to po co tam iść?
Czekaj, ja pójdę, a ty tu czekaj. Uważaj, uważaj na tył.
No dobra. Nie no, spoko.
Kur...
Jak dednę, to, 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 to będzie źle. Dobra, idę do ciebie. Jeszcze trzy serducha. No szybciej się regeneruj.
No!
Ło, ło.
A, to się chyba da wyjść.
Dobra, ja nie robię tego parkura. A nie, chyba będę musiał. Nie będę musiał. Ej, niby w ciebie walę, tak?
Rozbiję się na...
Niby, żeby nie było, że... O, o, Jezu, już, już.
Gdzie on jest?
Straszne, straszne sojusze. O, o, tak, tak. Posrajmy się.
Dobra, padł. Padł sobie.
Mm, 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 mm.
Może znowu wygramy.
O. Tak, chyba ty. O, skrzyn... A, no tak, opustoszył. Ile tu jest nacisków? To są, to...
Dobra, chodź tam.
Poczekaj, wychodzimy z tego statka.
No tam, gdzie byliśmy wcześniej.
Haha, ja sobie wpierdałem pod wodę.
Chyba sobie ściągnę sześćdziesiąt cztery bit.
To se ściągnę.
No tak, raczej tak.
O, o, coś tu zostało. Spodnie. Albo nie.
A, jak chcesz, bierz.
A, skórzany, co mi szkodzi? O, nie. Już do ciebie biegnę.
Czekaj. A tu jesteś.
Głupia woda. Głupia, niedobra woda. Ej, dać ci może skarpetki? <laughs> Buciki, sorry. Ja na to...
A jakie?
Nie, dobra, skórzane.
No to po co?
Nie wiem, tak po prostu. Chodź. Idziemy teraz tu.
Taki jest tak po prostu. To jest. To tak mi się tak wolno ładuje tekstury.
Mała jest ta mapa. O, o, dwóch. I mają sojusz.
Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie, gdzie?
Tu, chodź. Tu, gdzie ja poszedłem. O kurna. Cichy, ratuj.
To gdzie ty jesteś, bo mi się było...
No chodź tu, człowieku. No zamiast za mną iść, to ty se latasz. O Jezu, on ma złoty. Chodź, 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 chodź.
Dobra, chodź, chodź, uciekaj, uciekaj. Ucieka typek.
A, i co, cwelu? I taki twardy jesteś?
Biegniemy na niego, kur...
No kurna, co myślisz, co robię?
Weź, kurna, na kiłlaurze.
A tu dwóch jeszcze leciało. Ja nie mogę. Trzy fragi. Szkoda, że, ze mną nie, że nie byłeś ze mną. Przecież sam bym ich nie zabił.
O kurde, o kurde! Szybko, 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 szybko!
Żelazny? Ciśniemy ich! O nie, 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 nie. Uciekaj, uciekaj! Dawaj, ciśniemy ich. No jakie sojusze, gnoju! Chodź, spadł. No fajnie, padł. Ty?
Lagi mam takie, że zaraz mi pewnie dedną.
Skąd takie lagi?
Kur...
Spokojnie! Widzowie na nas patrzą.
Dobra, dawaj na piętnastkę wbijam. Epic fail.
Dobra. A, mm, jeszcze jedno. Yy, nasi kochani widzowie. Yy, jak będziemy przegrywać... O! Mm, mm, mm. Kocham tę mapkę. Super mapka. Yy, już blokuję. Yy, a, yy, sami...
Powiedz, jak się zaczyna, bo ja sobie coś ściągam.
Dawaj już!
O kurde.
Yy, jedna sprawusia. Mm. Jak będziemy przegrywać jednego S G, to będziemy grać następnego. Jak wygramy, to jeden S G. Więc trzymajcie kciuki. No chyba, że wam na nas nie zależy. O, jak to, jak to, jak to, jak to, jak to.
Mam tylko spodnie.
A ja mam yy, dwie strzały. Dobry jestem, nie?
Ja jestem na spawnie, gdzie ty być, gdzie... A, tu jesteś. Dobra.
Dobra, ja wiem, gdzie jest skrzynka.
Dobra, ja idę za tobą.
Mniej więcej wiem. Chyba, chyba wiem. Ale wiem gdzieś, że gdzieś tu... Yy, gdzieś tu chyba. Hmm, tylko nie pamiętam dokładnie. Gdzieś tu chyba. A jak nie tutaj, to... To o, właśnie.
Tu jest. O, dwa mieczyki. Da, masz jeden mieczyk.
Właśnie.
Jedną perłę, jednego kurczaka.
Kurczaczek.
Rozchodzę Zawsze, jak, jak będziecie gonić jakiś typ dobry, to użyj sobie perełki.
Dobra, chodź. Kurde, nie mogę. Yy, na, yy, na lodzie gdzieś tu na dole powinna być też skrzynka.
O kur... Dobra.
Mm, aczkolwiek dokładnie nie wiem, ale chyba raczej, chyba raczej tak.
A tam jest coś? A tam jest coś? Żebym tak nie dedł. Bo mi się wolno ładują tekstury.
Ach, jest. Ale parkour. Kurde, nie. Nie ma szans. Chyba że perłę użyjemy.
Dobra, gdzie?
No, tam na sam dół, na ten, na lód.
O, dobra.
Myślisz, że dorzucisz?
Czekaj.
O ty!
Epic fail! <laughs> No.
Dedłeś? Jakie... O kurwa! Też dedłem.
Dobra, wbiję na dwunastkę.
No i jeszcze zginąłem na, na spawnie i straciłem arbuzy.
Dobra.
O,
Dobra, wchodź na dwunastkę. Nie.
same faile. Ej, teraz wygram. Same faile. Widzicie, widzowie? Jacy my jesteśmy słabi. Ty, taki koks. On się tu ma. Admin? Chyba admin.
No, ściągam sześćdziesiąt cztery bitów.
Po co?
No, żeby y, była daleka i żeby się nie zacinało renderowanie. Wiesz, żeby więcej się renderowało.
Nie wiem, spoko. Mm, e, e.
Żeby nie było, że nie widzicie nic. Coraz będą lepsze filmiki. Nie martwić się.
Za dwadzieścia sekund będzie start.
Wiem, czekaj mi się. Już pobierze zaraz za sześć sekund. Myślę, że wy tego nie widzicie.
Możesz nie zdążyć. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. W W i spacja.
O shit, dobra. Epic fail.
Goddamn, goddamn. No znów mi sprzed nosa. O Jezu, Jezu, jakie rzeczy. Jakie rzeczy. Jakie rzeczy. O jak! Ej, tobie też się tak dzieje, że jak ktoś bierze z tobą rzecz, to cię wywala?
No.
Kurde, no to właśnie mnie wywaliło.
Chodź, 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 chodź.
Przecież mnie już wywaliło. Minecraft has crashed. Crash. Crash. Dobra, to ty graj, mi się już nie chce.
Dobra, <laughs> kończymy na tym nasz odcinek. Dla was...
Dwa faile i jeden fail. Ale ja już miałem taki wielki hełm.
Nie no, w następnej serii będziecie już więcej widzieć, bo ściągam sobie sześćdziesiąt cztery bitówkę.
Nie.
Następny filmik gdzieś.
Wiecie, my tak mówimy po ziomalsku, żeby być fajniejszy.
No. I będzie, nast- i będzie dodatkowa osoba.
To bi.
To będzie tajemnica, kto to będzie.
O, miałem i powiedziałem, że to niespodzianka, ty już wygadałeś. Jak tu z takim człowiekiem nagrywać? Dobra.
No, no, trzecia osoba będzie.
Ha! Biłem!
Ale kto to, to nie powiemy wam.
Uuu.
Może Vertez, może...
No chyba się coś pogięło.
Może Buraczek, Cebulaczek.
A może Bunny Cow? A może Madzia? A może... Mm, a może... A, a może, a może, a może, a może, a może...
Cheater kropka p l.
Tak. Tak.
Nie znacie.
Cheater kropka P L to taka osoba, nobek.
A może perełka dwa tysiące cztery?
Dobra, na tym kończymy nasz odcinek.
Słodka blondyna.
Z tej strony dla was był Mister Cichy Q i
Ale jesteś piękna. Ale jesteś piękna.
Dawid siedemdziesiąt Full.
Blondyna.
Dobra, na razie.
Okej. Nara.